Przycinanie drzewek owocowych. To jest nasza śliwa stara. Nikt o nią nie dbał przez lata i ona tak po prostu zdziczała. Coś chorowała w tamtym roku. Dlatego trzeba ją tutaj poprzycinać, no.
To już jest suche proszę.
Teraz jeszcze, póki jeszcze jest zima. No i to spadały później te gałęzie na ten nasz tunel, też poniszczyło to. Tutaj obok jabłonka. Już trochę poprzycinałam, ale jeszcze te wyższe gałęzie trzeba będzie z drabiny. Ona też jest tutaj trochę taka, widzicie, zdziczała.
To muszę już piłą wziąć.
No, a nasz oczywiście na borsuka tutaj szczeka w budynku gospodarczym.
On ma przynajmniej zajęcie.
Przynajmniej wiemy, że nie ucieknie nam, bo mamy na razie rozmontowane ogrodzenie. Będziemy nowe kłaść i przynajmniej nam nie ucieknie, wiemy przynajmniej, że tutaj jest bezpieczny, nie będzie latał po wiosce. Tutaj sobie zrobił podkop ten zwierzak tu z boku budynku. Że dzisiaj wieje. O, co ja zasypuję, to on podkopuje. I tak zabawa w kotka i myszkę. No i tutaj sobie wchodzi i tam w budynku grasuje. Sobie nocował, zimował. Oczywiście Boguś też tutaj tędy przelatuje, bo jest taki mały jak kret. Nasze grządki przygotowane pod sadzenie, wyłożone kartonami, gałązkami. Tutaj rok temu sobie hodowałam rzodkiewki w tych kokonach, ogórki, dynie.
To jest uschnięte, nie?
Tak, te wszystkie pousychane i te takie, które się krzyżują, idą do góry, bo to nie chcemy takiego wielkiego drzewa, żeby nie można było później sięgnąć tych owoców. Wszystkie takie, co idą do góry, jakieś takie krzyżujące się i stare. To też trzeba to wszystko przerzedzić, żeby po prostu miały więcej słońca.
Trzeba maść ogrodniczą posmarować.
No tak, na te większe tak, no. To jutro będziemy w tym ogrodniczym, to kupimy. Tutaj widzisz, Michał, taka jest, pionowo idzie do góry, taka gałąź.
Tu to?
Tak, no.
To by w ogóle trzeba było całą tą gałąź obciąć.
Może i całą, no. To już musiałbyś chyba mieć taką piłę.
Widzisz, one powinny mieć takie boczne pędy, powinna mieć, wypuszczać.
Tak, żeby nie szła właśnie do góry za bardzo, nie?
Tu ma dobry boczny pęd taki.
No, ona jest po prostu za gęsta, bo już to tak się rozbujała przez te lata. Gdzieś tam jest za gęsto po prostu. Musisz jeszcze te gałęzie, które idą do góry, przyciąć.
Tu też trzeba przyciąć. Tu żeby zostawić tylko tą boczną tą, a to nad tym przeciąć, uciąć. W tym miejscu.
Patrzcie, ile u nas przebiśniegów. Cała łączka. Piękne. No jutro chyba malinki trzeba będzie poprzycinać. Zobaczcie, ile to się porozsiewało.
O, tutaj malinka właśnie rok temu była sadzona, albo jeżyna, już nie pamiętam. Tu jest malino jeżyna. Miała dwa owoce rok temu. To jakieś listki puszcza. No i tutaj malinki są też takie malutkie krzaczki. Sadzone też rok temu. Wzdłuż ogrodzenia. Tu jest pigwowiec posadzony. Żywokost. Jakieś nowe puszcze. No i tutaj malinki. Malutkie są jeszcze. Ale już miały owocki. Tutaj nasza czereśnia. To jest topola energetyczna. No i tutaj nasz taki malutki sad. Tutaj wiśnia, czereśnia była, morela. Nektarynka chyba była sadzona. No i tutaj jagoda kamczacka. Już puszcza listki. Jeszcze dosadzimy borówek. Trochę. No, a mąż tam walczy z tą śliwą. Teraz trochę jabłonki też przycinaliśmy, bo ona już też taka, no widzicie, jak miała takie wilki. To się wszystko tutaj zaplatało. Ona, żeby nie szła do góry, tylko właśnie, żeby na boki się rozchodziła. Tutaj miała takie odnogi. To jeszcze chyba mi się wydaje, że trzeba jeszcze tą, Michał, tą obciąć. To, nie?
Też uciechać, tak?
No, bo tu jest, zobacz, widzisz.
To na samym dole trzeba.
No, to też jest, no to się po prostu tylko ona się zaplata tutaj między tymi głównymi gałęziami. No, wtedy ona będzie mieć, tamte będą mieć pozostałe więcej słoneczka i więcej owoców dadzą.
Że są jakieś tam dzikusy?
Co? Nie.
Na ta, co idzie na siatkę. Zobacz, ta gałąź.
Ta? No może być, bo ona jest poziomu, to będą fajnie rosły te.
Mhm. Czyli jeszcze, o może tą jeszcze, to właśnie to się opiera właśnie teraz na tym.
Ta?
Nie, ta, co przed chwilą gałąź dotykałeś.
Ta?
Przed chwilą gałąź, to jest obcięta.
Ta do środka idzie. Ale ta też powinna być obcięta, bo ona idzie do środka korony.
Aha, no to też ją, no, też ją daj. Tak, bo ona się później krzyżuje tutaj na górze z tymi innymi.
Ta.
No i się od razu rozrzedziło.
Ta też jest do obcięcia, też idzie przez środek korony.
Tak, no. No wiecie, one z tych dzikusów szły po prostu, się tutaj pozaplatały, takie warkocze w środku. I one szły wszystkie do góry, a poza tym one były pozasłaniane przez te inne. Nie miały dostępu do światła. Widzisz, ta coś tutaj, o, tą, no, tą jeszcze.
A.
Mi się wydaje, że jeszcze tutaj jest taka, widzisz? Co idzie też. Daj mi to, wyciągnij, to ci pokażę.
Co?
Trzymaj. To.
Czy to jest obcięte?
To. Gdzie obcięte?
Na dole.
Aha. Czyli co to jeszcze do góry, to co idzie tutaj w górę, widzisz to?
Tak, no.
To musi być jeszcze.
Aha. Naprawdę szczeka. Też pokancerowałem. Dobra. Ta też idzie do środka.
No ale no teraz widzisz, tutaj tych bocznych nie ma po prawo, tylko ma po lewo.
Co?
Teraz jest troszkę niesymetryczna, nie? Ta korona.
No trochę tak. Dobra, ale chyba już bardziej nie będziemy przycinać.
Nie, bardziej nie.